Hej kochani, w dzisiejszym odcinku Instagram będzie kontrolował mój hobby horsowy dzień. Wybraliście, abym pojechała na Walaksie. Dałam do wyboru Wam cztery ogłowia i wybraliście moje ulubione. Zadecydowaliście również o tym, żeby założyć napierśnik, więc taki właśnie napierśnik założyłam. Ściągamy derkę, bo jak teraz sprawdziłam w ankiecie, zaznaczyliście, że bez derki, więc ją właśnie ściągam. W Instagramie wybraliście, że mamy jechać w czapeczkach, więc również w nich jedziemy. Czapeczki są od Kajet, tylko jedyna oryginalna osoba. Kto wie, ten wie. Wybraliście również konia, na którym ma jechać moja siostrzenica oraz rodzaj ogłowia, na którym ma jechać. Dałam wam tutaj do wyboru emotki, kolor emotek i wybraliście fioletowe. Więc właśnie na fioletowym ogłowiu jedzie Łatka. Walaksa to to ogłowie wygrało numer jeden totalnie. Miało bardzo dużą przebitkę głosów, więc takie również założyłam. I napierśnik. Wybrałam akurat takie z futerkiem. Myślę, że mega ładnie wygląda. W kolejnej ankiecie było do zaznaczenia, czy robimy zdjęcia naszym hobby horse'om podczas jazdy. I zaznaczyliście, że tak. I my właśnie zrobiłyśmy już kilka fotek wcześniej, ale nie zdążyłam wam nagrać, bo akurat zaczęło padać, więc bardzo szybko robiłyśmy jakieś fajne foteczki. I teraz sobie jedziemy dalej. I teraz będziemy robić jedno z wyzwań od was, czyli mam zagalopować równo z moją siostrzenicą, więc właśnie tak będę galopować. Postaram się bynajmniej, więc życzcie mi powodzenia. Przepraszam za mój wygląd, ale jest naprawdę zimno, więc biegniemy! Ała, moje nogi! Jak ten kij mi się wbił między uda. Więc kolejne wyzwanie, czyli zrobić piach, więc uwaga. Nie, bo będę musiała wyciąć to, <laughs> jak tu będziesz.
Nie, jeszcze tu moją twarz założysz.
Myślisz, że to tak łatwo? No. Jak ty cały czas się ruszysz, dobra, uwaga, odejdź.
Wiesz coś? Ja chcę sobie.
Nie możesz ze mną. No, o jeden raz, dobra? Dobra, raz, dwa, trzy. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mam nadzieję, że to było dobrze zrobione. Wiecie, spróbujemy jeszcze raz, bo to wyszło całkiem ładnie. Więc spróbujemy jeszcze raz. Tak, staraj się, żebyśmy tak hop, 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 hop.
Dobra, to zaczynamy od prawej.
<clears throat> Dobra.
Stop.
Nie, poczekaj, poczekaj, bo nie dam rady tak. Uff. <clears throat> No, dawaj ty. To jest nierówno. Ja widzisz, jestem w takim dole.
Nie da rady już. Nogi bardzo bolą, bardzo mnie bolą tutaj, o. O. A więc kolejne wyzwanie, wam tutaj wcale nie będę tego uczyć się na pamięć, żeby wam powiedzieć. Więc uwaga. Dobra, nie będziemy liczyć czasu, bo nie wiem, ile mi to zajmie. Ale zobaczymy, jak mi pójdzie. Dobra. Ja nie umiem, poczekaj. Nie wiem, jak na koniec, o.
Kify A robisz czy co?
Wyzwanie od kogoś z was było, żeby przeskoczyć przez, przez kałużę. Nie wiem, czy ja dam radę przeskoczyć, czy nie wpadnę. Nie będę miała mokrych butów, albo się nie wywrócę. Sprawdź, czy mnie widać w ogóle.
No.
Dobra. Więc uwaga, zaraz będę się rozpędzać. Trochę się boję.
Pati, a zrobić tak, że po prostu pokazuję tak na ciebie, jak skaczesz?
Wiesz co, bo możesz tak spróbować, no? Dobra. Tylko weź się, się ten, dasz radę, nie? Kurczę, cykam się, ale trudno. Uwaga, biegnę.
Poczekaj jeszcze raz.
Teraz zrobimy kolejne wyzwanie, czyli przeskocz przez kłodę. Jesteśmy na bardzo podmokłym terenie, gdzie naprawdę nogi nam się wręcz zapadają. Więc zaraz spróbujemy skoczyć i zobaczycie to. Uwaga. Będziemy tak delikatnie. Teraz nagrywamy mini cross, ale mówię, jest tak tu mokro, że ja się zapadam. O kurde, podwódka już wpadła. Oj. Nie, ja tak dam radę? Dokładnie. Ja mam na nogę. Jak ja skoczę? Ja się nie, nie potrafię odbić na jednej nodze. Nie, nie ma opcji. I teraz będziemy robić tor na czas i właśnie zaraz wam pokażę, jak będzie wyglądała ta trasa, więc uwaga, trzy, dwa, jeden, start. O, jak blisko. O, i koniec.
Zatrzymałyśmy się na chwilę, żeby dać taką malutką przekąskę dla naszych hobby horsów i są tak, takie smaczki, które ja sama wykonałam. Zobaczymy, czy będą im smakować. Tak właśnie dostał taką gałązkę, a Łatka marcheweczkę, więc dreptamy dalej. Teraz będziemy nagrywać GoPro, jak galopujemy. Też było takie jedno z od was z wyzwań, więc właśnie je robimy. Ja już nie mogę, nogi mnie bolą bardzo. Powiem wam, że u mnie pada i Waleks jest dosyć mokry. Jest taki wilgotny, bo tak kropi. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie. No i co? Zapraszam Was serdecznie na mojego Instagrama oraz TikToka. Także pa!